Witajcie w kolejnym odcineczku Wojny śmietnikowe. Tutaj dla Was nagrywam kolejny odcinek. Łażę i łażę po tym mieście. Coś tam znalazłem dzisiaj. Muszę przyznać. Ale nie brałem. W czwartki zawsze tutaj w moim mieście wywożą graty z osiedla podlegającego pod tak zwaną spółdzielnię mieszkaniową. Leciutki. Leciutki ten szajsung. Obczajamy, co tam jeszcze jest pod spodem. Kiedyś taki sprzęcik znalazłem. Wziąłem spod bloku. Później, kurde, zaniosłem na chatę, skręcam w domu, a tam robal wyłazi. Karaczan. Co to jest? Mój ojciec jest kolekcjonerem D V D. Adamowski, Rafała. Co to? Wesele Dawi i Rafała Adamowskich. <laughs> Ktoś, kurde, tak oglądał, że aż przeoglądał się. O, głośniki są pod spodem. O, nareszcie coś. Ciekawe, czy pilot też będzie. Kiedyś znalazłem taki sprzęt, sprzedałem za sześć dyszek. Działał, wszystko działało. Po, po doczyszczeniu C D K. Gościu powiedział, że radio tylko działa, ale rozkręciłem, podczyściłem i oczywiście tutaj mam, drodzy Państwo, mam swoje nieśmiertelne torby z Biedronki. Pilota brak. Live Animals.